Halo, Batman? Chyba wiem, gdzie mogą ukrywać się przestępcy. W dawnej kryjówce Jokera.
Naprawdę? A jak się dowiedziałeś?
Wyjaśnię ci wszystko na miejscu, po prostu przyjedź.
Witaj, Jim, już jestem. Jak się czujesz? <laughs> Zostałem oszukany przez Hasza, straciłem rękę, nie jestem już komisarzem? Zdarza się. Zaraz, zaraz. Dlaczego nie jesteś komisarzem? Wysłali mnie na emeryturę ze względu na moje kalectwo. Bardzo przykro mi to słyszeć, ale kto został nowym komisarzem? Ten policjant, który cię nie zaatakował, gdy walczyłeś z Haszem. Ale to i tak bez znaczenia, bo teraz cała policja Gotham jest rozbita. Część popierała Hasza, inni ciebie. A teraz wszystko jest w rozsypce. Rozumiem, że raczej nie możemy liczyć na wsparcie. Na pewno nie od policji. Ale ja już nie jestem policjantem. Dziękuję, że nadal mi pomagasz. Skąd się dowiedziałeś, że właśnie tu mogą ukrywać się przestępcy? Dostałem wiadomość na ten temat, ale to najprawdopodobniej pułapka. O nie! Gordon, słyszysz mnie? Idź ich złapać! Ja spróbuję znaleźć inną drogę. <laughs> A jednak przyszedłeś. Kto to powiedział? Pokaż się! Ja, Batku, we własnej osobie! <laughs> Joker? Ale, ale jak? <laughs> No nie bądź tak zawiedziony! Przecież po mojej rzekomej śmierci tak bardzo się załamałeś, że nie było cię w mieście przez rok. A skoro jednak żyję, to wygląda na to, że masz dokładnie to, czego chciałeś. <laughs> To niemożliwe. <laughs> Nawet sobie nie wyobrażasz, jak się za tobą stęskniłem przez ten rok. A to jeszcze nie wszystko. Mam dla ciebie niespodziankę. Przed tobą nowy agent Mark. <laughs> On też żyje? Coś ty mu zrobił? No, wystarczył rok tortur i stworzyłem nowego Jokera. Co prawda jest trochę mniej entuzjastyczny niż ja, ale to i tak duże osiągnięcie. Maruś, zajmij się proszę Batmanem. Agencie Mark, co się panu stało? To ja, Batman. <laughs> O, Batman, zapewniam cię, że po roku przerwy wracam do twojego życia na dobre. Uff. Jim! Wygląda na to, że nasz stary znajomy przeżył. I chyba jednak nie jest po twojej stronie. Oczywiście, że tak! <laughs> Nie wierzę, że wszyscy się na to nabrali. Ale o tym później. Teraz przedstawiam wam mojego nowego pomocnika.
Nikt mnie nie zna, a ja znam wszystkich. Nikt mnie nie widział, a ja widzę wszystko. Kim jestem? Jestem niczym bóstwo. A teraz pozwól, że się przedstawię. Możesz mi mówić R.
A ty to kto?
Spokojnie, wszystko w swoim czasie. Najpierw obiecałem coś Jokerowi.
A tak, długo na to czekałem. Może teraz coś innego, a?
I raz, i dwa, i trzy! Ech, bawi cię to? To tylko taka gra. Kto się odezwie po uderzeniu, dostaje jeszcze raz.
Odczuwam ból, ale mogę go znieść. Natomiast ból bliskich bardzo mnie trapi. Kim jestem?
O, <laughs> już widzę, o co ci chodzi. Nie, zostaw go! Natychmiast! <laughs> Miałeś rację, R. Dobra, już się nie bawimy. Zaraz do was wrócę, a wy poznajcie się z R-em. O co ci w ogóle chodzi? W zeszłym roku byłeś po mojej stronie, a teraz znowu jesteś przeciwko mnie? O, a nie wspominałem, że to była część mojego planu, żeby cię złamać? Chyba się udało, bo przez rok nie byłeś Batmanem. Po co w ogóle to robisz? No wiesz, w życiu trzeba mieć jakąś pasję i rozrywkę.
Odrzuciłeś jego pomoc?
Chciał mi pomagać w walce z przestępcami. Nie zwracałem na niego uwagi, przez co wpadł do chemikaliów.
Cóż, ja bym nie wierzył w żadne słowo tego wariata. On chyba sam nie wie, co się tak naprawdę stało.
W takim razie dlaczego chciałby być moim największym wrogiem?
Po tym jak chemikalia zniszczyły jego umysł, ubzdurał sobie parę rzeczy i padło na ciebie.
A skąd ty niby wiesz tak dużo o nim i o mnie?
Przyjechałem do Gotham lata temu. Obserwowałem ciebie i twoich wrogów. Można powiedzieć, że wiem o was wszystko. Różnica jest taka, że o mnie nic nie wiecie. Ale spokojnie, już niedługo wszyscy się o mnie dowiedzą i dowiedzą się, że tylko ja jestem w stanie pokonać Batmana. A gdy tego dokonam, miasto zrozumie, kto jest tutaj najlepszy. Przygotuj się, Batman. Nasza gra dopiero się zaczyna.